Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, dwa B Rally, autoracing kropka p l, Pace Products, producent pomp oleju i systemów suchych misek, Team Promotion, Marketing i P R sportowy, portal w w w kropka wyścigi górskie kropka p l.
Damian, piąte miejsce w generalce i pierwsze w grupie N. Super wynik.
Jestem bardzo, no, bardzo jestem zadowolony, tym bardziej, że mam problemy. Mam wywaloną uszczelkę pod głowicą i się auto przygrzewa, także cud, że w ogóle dojechałem. A bardzo dobry wynik. Drugi podjazd był szybko, już bardzo szybko, już były pewne kłopoty, a udało się dojechać, bardzo fajnie.
Powiedz mi, jak powrót do G S M P, czy to cieszy?
Cieszy, cieszy, niezmiernie. Jeszcze pierwsze miejsce, także jest dobrze. Myślałem, że sobie nie poradzę z młodymi gimnymi, a jakoś się udało.
Powiedz mi, jutro czeka cię kolejna rywalizacja i jutro już tak naprawdę z zawodnikami z zagranicy.
Tak, tylko musimy w nocy zrobić auto, tak naprawdę musimy zrobić uszczelkę pod głowicą, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to tak, to pojedziemy.